I podziękować tym zawodnikom, którzy wywalczyli ten trzeci i miejmy nadzieję, że ostatni awans do Ekstraklasy. Że już nigdy nas więcej coś takiego nie będzie czekać. Miejsce Ruchu jest w Ekstraklasie! Ja mam taką nadzieję, że na każdym meczu już od bodaj dwudziestego ósmego lipca, kiedy mają się zacząć rozgrywki Ekstraklasy, komplet publiczności będzie tutaj co dwa tygodnie i w te środy, kiedy też będziemy grali. Tak będzie!
Szanowni kibice, poczekajcie chwilę, bo teraz wyjątkowo
Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, teraz proszę o chwilę spokoju, o chwilę spokoju.
Już za kilkadziesiąt minut będzie pan Mariusz tutaj na tej estradzie razem ze wszystkimi piłkarzami.
Który jesienią zagrał w kilku spotkaniach. Wywalczył awans dwukrotnie z Ruchem do Ekstraklasy, a z obecną swoją drużyną Zniczem Pruszków do drugiej ligi. Jarosław Paśnik! Bartek Babiarz! Maria Dzikia!
Ten zawodnik jak wchodzi do klubu, to niestety przynajmniej na witrynę musi się zbierać. Michał Hawkowski!
Kolejny, proszę Państwa, talent!
A ty z nim jesteś?
Nie będzie w tej żadnym tym żadnej przesady, jak przedstawię Państwu magister
Nykiel! Dzisiaj niestety chyba jako sprytniej zupełnie proszę sobie kolacji.
Krzysiek, wygrałeś dzisiaj, gratulacje oczywiście za awans. Jak ty mogłeś przed bankietem, jak Tańczył dzisiaj.
Myślę, że na jednej nodze dam radę.
Na jednej nodze w podskokach będzie tańczył tak samo jak w podskokach wszedł do drużyny i zdobył awans do Ekstraklasy. Gratuluję. Robert Mioduszewski! Proszę Państwa, Grzegorz Misura! Jest najprzystojniejszym przedstawicielem rodziny Adamsów.
Tak. On nazywa się Ireneusz Adamski!
Marcin Makuch! Grzegorz Bąk!
Przez całą rundę i pewnie w kolejnym sezonie także. Kulą Michał Burkowski!
Strzelił Przemysław Łuczyński!
Sokół!
Ściągnął tutaj koszulkę klubu, w którym występował i pokazał, że jego serce jest niebieskie. Kapitan niebieski!
Tomasz Łukasz Grubowy, Paweł Jacek. Robert Kurasiński. Jarosław Mateczko.
Ja muszę powiedzieć, proszę Państwa, nie będziemy ukrywać od jakiegoś czasu. Jestem jednym z nielicznych osób w tym klubie, które są z Mariuszem laty, dlatego mogę sobie spokojnie powiedzieć, Mariusz, gratuluję. Ja wiem, że tego nienawidzisz, ale powiedz coś kibicom, tym kilkunastu tysiącom ludzi, ludzi,
Chciałem powiedzieć jedno, tych jedenastu ludzi na boisku występuje, ale za was wyjazdowy trud, za to zachowanie na tym stadionie. Cała Polska to widziała, że byliście najlepsi. W imieniu zespołu.
Już od za półtora miesiąca, czy za dwa już będziemy grać w Ekstraklasie, także i tu chcieliśmy się pożegnać fantastycznie i oczywiście zwycięsko. Cieszymy się, że te wpadło cztery zero, że kibice zobaczyli kilka fajnych akcji, bramek, także tutaj no, na zakończenie cieszymy się razem z kibicami.
Nie wiem, którego z twojej wypowiedzi słówka się teraz przyczepić. Pożegnać, czy będziemy grać? Zostajesz w Chorzowie na następny sezon, czy o kibice dobitnie pokazali, że Tomasz Sokołowski to zawodnik Ruchu co najmniej na kolejny sezon?
Znaczy cieszę się bardzo, że no, tutaj doceniają mnie kibice, no ale mówię, no to jest zasługa całej drużyny, jak i na pewno moich umiejętności, ale mówię, no sprawa jeszcze jakby nie zapadła. Jest na pewno jakby tutaj można powiedzieć taka rozwojowa w toku i na, na pewno w najbliższych się dniach czy tygodniach wyjaśni. Nie przekreślam tego, że nie zostanę, ale to jest jeszcze trochę czasu, przemyśleń i rozmów.
Ty wyszedłeś dzisiaj na tą prezentację w takim kapeluszu, bodajże z cygarem z daleka, to ja nie byłem pewny, co to jest, ale tak to było i dlaczego tak?
Znaczy no to jest jak to ukoronowanie, no. Jestem profesjonalistą, i jak to się mówi, nie palę, ale tutaj taka była właśnie... Wcześniej sobie tak zamarzyłem, że przy każdym awansie, przy każdym sukcesie się wypali cygaro i tutaj to właśnie mo- mogłem sobie spełnić, także za aprobatą, za aprobatą coacha oczywiście, że na to pozwolił, ale jest taki sukces i trzeba się cieszyć. A kapelusz też fajnie wygląda, to taka pamiątka bardziej mojej żony, także udostępniła mi to. Mam nadzieję, że tego nie zniszczę i przywiozę go do domu, że, że to nie będzie mój, jak to się mówi, ostatni sukces.
Tobie po tym sezonie należy się duże cygaro, duży szampan, dlatego że no sezon naprawdę udany, byłeś bardzo ważnym ogniwem tego zespołu. Wierzyłeś w to, czy, czy, czy przewidywałeś, że będziesz w tak dobrej formie?
To znaczy, no na pewno... Tomku, można autograf poprosić? Proszę cię, Michale, także, także tutaj, no, no właśnie, no nie wiem, taka znajoma twarz.
Znajomy jakiś?
Jeden, jeden tutaj z głównych tutaj autorów tego sukcesu, Michał Pulkowski. No szkoda, szkoda, że dzisiaj nie, nie wpisałem się na listę strzelców, ale to już taka dygresja. Eee, cieszę się, że mogłem być tutaj jakimś ogniwem tego zespołu. Sam bez nich i oni, znaczy beze mnie to, jak to się mówi, no maszyna musi pracować, każdy w tym, każdy musi być ten, w tym taki jak zwany trybik. Nie wszyscy tutaj, nie tylko jedenastu, ale nasza szeroka kadra, każdy tam jakiś tym trybem był i dlatego to jedność, nasza było sukces w jedności, aklimatyzacji tutaj każdego z zawodników i którzy się dobrze tutaj czuli i żeśmy wspólny ten sukces zapracowali. Także chciałem podziękować tutaj i kibicom, i wszystkim, którzy się przyczynili do tego, począwszy od pani Reni, skończywszy na, można powiedzieć, na górze i na Mariuszu Klimku. A my żeśmy byli tylko jakby, i trenerom oczywiście też dziękuję, a my byliśmy jakby tutaj, no, tym rzemiosłem, tym takim, tą maszyną, która tutaj funkcjonowała.
Michał, długo, długo czeka Wojtek Grzyb na swoją bramkę u siebie. Ty czekałeś bardzo długo na bramkę ligową w Ruchu, ale wiedziałeś, kiedy się wstrzelić w tym najważniejszym momencie sezonu, w najważniejszym meczu, który zapamiętają kibice.
No, zgadza się, udało się. Yy, oddałem strzał i wpadło. No, chyba bramkarz trochę chyba zawalił, no ale wpadło.
To właśnie tak szybko wyglądało na taką prostą, krótką decyzję. Tak planowałeś, żeby to tak poleciało?
No tak, dostałem piłkę i starałem się oddać strzał. I dobrze, że oddałem strzał, bo już tam obrońca biegł i chciał blokować.
Ostatnio taki mecz to kibice przy Cichej oglądali chyba jeszcze w poprzednim sezonie, kiedy graliście na luzie. I teraz też graliście na luzie i pokazaliście, że wy w piłkę grać potraficie bardzo dobrze, spokojnie, nie było nerwowości, może te niewykorzystane sytuacje czasem się zdarzały, no ale cztery zero to wspaniały wynik.
No pewnie, że tak. Ja tak mówiłem wcześniej, że ta runda będzie najcięższa. Wszyscy tutaj przeciwnicy, którzy do nas przyjeżdżali, to tylko się bronić. Także w jedenastką stawali w polu karnym i było nam naprawdę ciężko. No Podbeskidzie dzisiaj przyjechało no po to, żeby chociaż tutaj przynajmniej jakiś punkt wywieźć. No ale niestety nie udało im się. My żeśmy wykorzystali i tak dużo sytuacji. Trochę brakło, byłoby więcej jeszcze może.
Nie udało się, bo wydawało się, że oni po kwadransie zobaczyli, że no nie da rady. Szczerze mówiąc, to, to oni chyba jedną sytuację stworzyli.
Zgadza się, no ciężki mecz z nami, ciężką przeprawę z nami mieli. No, byliśmy lepsi, także nie ma, nie ma co mówić.
Myślicie już o następnym sezonie, o pierwszej lidze, czy tam też będą takie ciężkie przeprawy dla, dla rywali, nie dla was?
Yy, ciężko powiedzieć, yy, nie wiadomo jeszcze, kto tutaj zostanie w klubie. Także no, nie wypowiadam się na razie na ten temat.
No ale ty tą bramką zrobisz wszystko, żeby zostać.
No, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co będzie po czerwcu. Tutaj w poniedziałek myślę, że zapadną jakieś decyzje, także będę wiedział coś więcej.
I na koniec ten mecz, atmosfera była bardzo ważna dla kibiców. A jak wy, zawodnicy, do tego podchodziliście? To także część waszego zawodu, czy po prostu przyjemność i jakby uwieńczenie tego sezonu?
No i jedno i drugie. Na pewno fajnie się gra, jak jest komplet publiczności na stadionie. Jest doping i co tutaj więcej potrzeba? No tylko trzeba strzelać bramki. Oby więcej takich meczy było.
No właśnie. Czyli jak są pełne trybuny, Osa strzela bramkę, także zachęcamy do przychodzenia na